Pierwszy dzień przygotowań Stali Mielec do rundy wiosennej sezonu dwa szesnaście dwa siedemnaście. Trener Zbigniew Smułka, trenerze w Hotelu Rado w Woli Chorzelowskiej. Rozpoczynacie przygotowania do wiosny. Proszę przypomnieć, jaki jest ten plan przygotowań na, na rundę wiosenną.
No tak, na pewno wypoczęci, spędzony czas z rodziną, w wielu przypadkach wakacje, tak jak w moim, odpoczynek, e, naładowane akumulatory. E, cały tydzień będziemy trenować dwa, trzy razy dziennie na, w świetnych warunkach w hotelu Rado. Troszeczkę pogoda nam zweryfikowała, ale mamy załatwione boisko pod balonem, także bardzo się z tego cieszę. E, czyli taka praca do, do soboty. E, Później niedziela wolna i poniedziałek przygotowanie do sparingu. Pierwszy sparing we wtorek e, w Niecieczy z Termalicą. E, Drużyna jest w komplecie, wszyscy zdrowi, pełni optymizmu, ciężko pracujemy.
Pracujecie też nad uzupełnieniem czy wzmocnieniem składu. Ten plan, żeby na, w każdej formacji ktoś nowy się pojawił, jest jakby aktualny.
Tak, plan jest aktualny, dochodzi do nas kilku młodych zawodników, doszedł do nas Górka i Kolew. No na pewno jest to długotrwała praca, którą wykonuje dyrektor klubu i, i, i rozmowy są prowadzone, toczone. E, Testujemy również kilku zawodników, także jeżeli tylko kolejny podpisze umowę ze Stalą Mielec, to na pewno nasi kibice dowiedzą się o tym natychmiast.
Trener przygotowania fizycznego Stali Mielec Krzysztof Kapelan. Trenerze, nad czym pracujecie, nad czym będziecie pracować podczas obozu w Woli Chorzelowskiej w Hotelu Rado?
Na tym obozie przede wszystkim skoncentrujemy się na budowie tak zwanego fundamentu, czyli będziemy chcieli poprawić bazę tlenową naszych zawodników i przede wszystkim wzmocnić tą siłę ogólną. Będziemy bazować, ćwiczyć, generalnie ćwiczenia na siłowni będą polegały na hipertrofii, czyli na zwiększaniu objętości włókien mięśniowych i na tym głównie się skoncentrujemy, czyli obóz w Rado poświęcony jest na ciężkiej pracy, żeby zbudować ten fundament, który będzie dla nas punktem wyjścia do dalszej pracy w późniejszym etapie okresu przygotowawczego. Zawodnicy w okresie przejściowym, czyli w tym okresie zimowym, gdy dostali wolne, mieli rozpiski indywidualne i każdy dostał rozpiskę według planu, żeby poprawić swój organizm, czyli jeżeli ktoś miał niską bazę tlenową, miał słabe prędkości progowe, więc dostał rozpiskę taką, żeby to zwiększyć te prędkości progowe, żeby jeżeli ktoś miał problemy z, z ruchami funkcjonalnymi, to pracowaliśmy nad tym, żeby było więcej tych ćwiczeń korekcyjnych i zawodnicy powracali z tego okresu i właśnie chcieliśmy wykonać dzisiaj te pewne badania. Niestety pogoda nam to utrudniła, więc dzisiaj zajęliśmy się takim treningiem na salce tutaj w hotelu Rado na dole pod kątem treningu funkcjonalnego. Przemieszczamy się już na balon, czyli pod, pod kryte, żeby, bo na zewnątrz jeszcze temperatura nam nie pozwala do tego, żeby przeprowadzić jakiś trening i tam odbędzie się trening taki o charakterystyce stricte piłkarskiej. Generalnie treningi na obozie będą odbywać się yy, dwa razy dziennie, a nawet do trzech razy dziennie wieczorem, gdzie będziemy też pracować nad korekcją poszczególnych zawodników.